Szukasz najlepszej drogi przedszkolnej dla swojego dziecka? Poznaj przedszkole Rubik Music School. Nowy wymiar edukacji przedszkolnej. W łagodny sposób wprowadzimy Twoje dziecko w świat edukacji poprzez muzykę, zabawę i śmiech.
W Rubik Music School Twoje dziecko oprócz nowych umiejętności zdobędzie wielu przyjaciół.
Stuk, puk, ram tam tam, na bębenku sobie gram, już pałeczka szybko mknie, na bębenku ćwiczyć chcę.
Codzienne zajęcia projektowe i warsztatowe otworzą je na nowe doświadczenia. Pełna gama zajęć muzycznych rozbudzi w nim wrażliwość, poczucie rytmu oraz rozwinie pod względem językowym i matematycznym.
Stuk, puk, ram tam tam, na dzwoneczkach ćwiczę sam, ta muzyka cieszy mnie, z metronomem bawię się. Stuk, puk, ram tam tam, na dzwoneczkach sobie gram, już pałeczka szybko mknie, na dzwoneczkach ćwiczyć chcę.
Znamy przepis na udany dzień w przedszkolu. Widzimy proces adaptacji dziecka i dbamy, aby w bezpieczny sposób wkroczyło do nowego świata. Wskazujemy drogę do większej otwartości i odwagi, nieustannie dbając o budowanie w nim poczucia bezpieczeństwa. Doświadczona kadra zapewni dziecku swobodne posługiwanie się językiem obcym i przygotuje na bezstresowe przejście do kolejnych etapów edukacji.
Ta muzyka cieszy mnie, z metronomem bawię się. Stuk, puk, ram tam tam, na klawesach sobie gram.
Codzienna radość dziecka. Muzyka, nauka i ruch.